Siema, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu The Best, czyli Daniel bawi, edukuje, słucha i tłumaczy. I dzisiaj postaram się wytłumaczyć Tobie, jak długo zostać na etacie jako freelancer i kiedy odejść, żeby nie namoczyć, jak to mówiła moja mama, dupy. Pierwszy disclaimer, zakładamy, że w tej chwili jesteś na etacie i robisz zlecenia po pracy, że klepiesz sobie jakieś teksty, że łapiesz realizację, budujesz portfolio, być może masz już swoją stronę internetową, także już masz coś zaczęte. Nie jesteśmy na etapie, kiedy siedzisz sobie na etacie, jeszcze nie robisz nic jako freelancer i rozmyślasz o tym, że może bym tak rzucił etat i został freelancerem. To nie jest dobra decyzja. Taka decyzja bez przygotowania, bez zabezpieczenia, takie pójście na głęboką wodę, jak w moim przypadku, czy jak mówiła Ewelina Zajączkowska w czwartym odcinku, to nie jest, chociaż ona jeszcze miała oszczędności, więc nie liczy się. Ja na przykład nie miałem, jak szedłem na freelance, więc jak lubisz ryzyko, to zrób, a jak <laughs> nie lubisz ryzyka, to nie, siedź na etacie i się przygotowuj. Jest zasada, jeśli chodzi o etat. Get paid to learn, czyli niech ci płacą za to, że się uczysz. I to jest bardzo ważna zasada, której będziemy się trzymać, jeśli chodzi o twój etat. I podstawowa decyzja, jaką należy podjąć, to iść na inny etat, czyli zmienić pracę, czy rzucić etat całkiem i zaznać wolności, iść na swoje, zostać solo przedsiębiorcą. To jest bardzo ważna decyzja, którą należy podjąć. Jeśli nie czujesz jeszcze gotowości tego, że jesteś w stanie udźwignąć trudy prowadzenia działalności, jeżeli jeszcze się tego boisz, jeżeli ten etat jeszcze tak ci nie doskwiera, żeby zostać freelancerem, to zmień pracę. Tutaj jest ryzyko, tu jest 50-50 jak wszędzie, że pójdziesz do nowej roboty i albo będzie fajnie, albo nie będzie fajnie. No i tutaj nie trafisz, jest 50 na 50, albo będzie tak, albo tak. Na dwoje babka wróżyła, więc to jest do przemyślenia. Drugie ważne pytanie, czy chcesz przepracować na całe życie na etacie? Znam ludzi, którzy na przykład nie czują się dobrze na działalności, którzy być może mieli działalność, już nie mają, bo nie wiem, ZUS ich przeorał, albo wpadła kontrola ze skarbówki, albo nie wiem, konkurencja odwaliła jakąś inbę, jakieś fejkowe opinie w Google, czy coś w ten deseń. Znam ludzi, którzy mieli działalność i są tym po prostu zmęczeni. Znam ludzi wśród copywriterów i znam ludzi spoza copywritingu, którzy dokładnie z takiego założenia wychodzą, którzy poszli na etat, mają umowę o pracę, niekiedy na czas nieokreślony, która też ma swoje benefity, o czym kobiety pewnie wiedzą. I oni chcą tam po prostu zostać. Oni mają tam wygodnie, mają tam bezpiecznie, to jest słowo klucz i będzie się powtarzało dzisiaj w tym odcinku bardzo często. Nie martwią się o to, skąd wezmą kasę, chociaż tutaj akurat ten zarzut i ten argument, ta korzyść to jest taka Na dwoje babka wróżyła znowu, bo jak firma zdechnie, to ci nie zapłaci. To nie jest tak, że czy się stoi, czy się leży, na etacie się należy. No bo <laughs> jak firma zdechnie, to nikt nie dostanie pieniędzy, syndyk dostanie i ustawiasz się w kolejce po długi, więc jeśli czujesz, że twoja firma być może cienko wszędzie, to bym się tutaj zastanawiał i to kompletnie w inną stronę. Podsumowując, etat to stabilizacja. Solo przedsiębiorstwo to rozwój, to jest potencjał. Jestem zdania, że na etacie, jaki by nie był, nie zarobisz tyle, co we własnej firmie. Jestem tego zdania. Nawet mój znajomy z wioski, który jest programistą w Szwajcarii, ma 10 czy 15 lat doświadczenia i zarabia 100 tysięcy złotych miesięcznie, co jest bardzo dobrą kasą. Nie oszukujmy się, bańka rocznie jest bardzo dobrą kasą, ale nadal to nie jest kasa, jaką można osiągnąć z przedsiębiorstwa. To też nie jest powiedziane, że jak masz firmę, to będziesz zarabiać więcej niż 100 tysięcy miesięcznie. Ale chodzi o to, że jak masz działalność, nie masz górnego limitu zarobków. Jeżeli masz przemyślany model biznesowy i wiesz, jak się skalować, to możesz zarobić dowolne pieniądze tak naprawdę. Nie ma pieniędzy, których nie da się zarobić, jeśli masz dobrze poukładane w bani. Więc to też jest do przemyślenia. I nie jest tak, że etat jest bezwzględnie zły. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, może być ktoś, kto po prostu woli na etacie, kto nie chce sobie sam szukać roboty, kto chce mieć tę robotę nagraną z góry, kto chce mieć przełożonego, którego może się o coś zapytać, a nie tylko klientów, którzy pytają, na kiedy tekst i dlaczego tak drogo, nie? Więc to jest wszystko do przemyślenia i kiedy mamy już to z głowy, przejdę do tego, kiedy odejść z etatu. Jakie sygnały powinny Ciebie zaalarmować, że Twój czas na etacie się kończy albo powinien się kończyć, bo tutaj też trzeba mieć jedną ważną rzecz na uwadze, że Ty możesz nie wiedzieć, że Twój czas na etacie się kończy. Wypalenie zawodowe atakuje znienacka. Tobie się wydaje, że jeszcze jakoś chodzę do tej roboty, jeszcze jakoś to pociągnę, tam trochę się denerwuję, ale no w sumie nie jest tak źle, bo pieniądze przychodzą regularnie i na czas, więc powiedzmy, że jeszcze tam parę miesięcy, parę lat mogę wytrzymać. Uważaj na to, bardzo mocno na to uważaj, bo bardzo mocno się można na tym przejechać. Może się okazać pewnego dnia, że nie masz siły wstać z łóżka, masz tak ciężką depresję, że nie potrafisz się ruszyć, że niczego oprócz wody i to nawet nie jesteś w stanie przyjąć w ciągu dnia. Także pilnuj się. Pilnuj się, to będzie szczególnie w miejscach toksycznych, gdzie jest mobbing, który <laughs> nadal istnieje pomimo wysiłków różnych instytucji.
Ale kiedy odejść? Po pierwsze, twoim głównym celem jest rozwój. Nie daj sobie wmówić, że twoim celem jest rozwój firmy, dla której pracujesz. Firma i tak się będzie rozwijać z tobą czy bez ciebie. Ty masz się rozwijać. Ty jesteś osobą, o którą powinieneś, powinnaś dbać najbardziej i wyłącznie. I w momencie, kiedy firma rozwija się w taki sposób, że wspiera twój rozwój, to jest ok. A jeżeli firma się rozwija, a ty nie, to znaczy, że już nie jest ok i twój czas w tej firmie się skończył po prostu. Możesz tutaj jeszcze interweniować, możesz iść do przełożonego i powiedzieć, chcę budżet na kursy, albo chcę jakieś szkolenia, albo chcę awans, chcę dostać jakieś nowe zadania i chcę dostać więcej kasy. Jeżeli odbijesz się od ściany, no to no cóż, no <laughs> firma podjęła decyzję za ciebie i mówi ci po prostu, że słuchaj, albo robisz to, co robisz, albo robisz to, co robisz, ale u kogo innego. I możemy się pożegnać, nie? Tu masz wypowiedzenie. W momencie, kiedy firma zaczyna cię blokować, nie pozwala ci się rozwijać i daje ci wprost do zrozumienia, że twoja ścieżka kariery kończy się na tym etapie, na którym jesteś, to jest moment, w którym trzeba rozważyć odejście. Albo do innej firmy, albo na freelance. To zależy. Kiedy etat zaczyna cię wkurzać? Druga sytuacja. Kiedy etat zaczyna cię wkurzać. Ja uświadomiłem sobie właśnie swoje wypalenie, które skradało się potajemnie, słuchając sierżanta Bagiety. To jest facet, który ma chyba 300 tysięcy subów w tej chwili na YouTubie i opowiada o trudach pracy w policji. Pracował w policji 7 lat i w końcu odszedł. Stwierdził, że się wypalił. Stwierdził, że dopadło go wypalenie zawodowe i jego czas w policji w służbie się skończył. Złożył wypowiedzenie i odszedł w październiku tamtego roku i zainspirował również mnie, bo uświadomił mi, że ja też jestem wypalony. W momencie, kiedy wychodzisz z pracy na etacie, klniesz, wkurzasz się, stresujesz się, kiedy nie zgadzasz się z tym, co w tej pracy się dzieje, kiedy musisz się przymuszać do tej roboty wręcz, to już są pierwsze oznaki wypalenia. Kiedy twoja praca przestaje być zgodna z tobą, kiedy nie czujesz tej takiej spójności, kiedy wstajesz rano, czujesz się jak gówno, bo wiesz, że zaraz znowu pójdziesz do tej roboty i będziesz zdychać. To są oznaki wypalenia. Kiedy praca cię nie cieszy, kiedy nie masz z niej frajdy, kiedy jedyny powód, dla którego jesteś w tej pracy, to są pieniądze i nie umieranie z głodu, to już są powody, to już są pierwsze oznaki wypalenia zawodowego. I trzeba na to zwrócić uwagę. I to nie jest też tak z wypaleniem, że se pójdziesz na tydzień na urlop czy na dwa i przejdzie. Może przejdzie, a może nie. Trzeba tutaj bardzo uważać i trzeba po prostu zwracać na siebie uwagę i patrzeć. Patrzeć w głąb siebie. Dobry benchmark na odchodzenie z pracy to jest mniej więcej rok, 2 lata. Po roku, po 2 latach myślę, że możesz rozpykać swoje stanowisko do tego stopnia, że już robota nie ma dla ciebie tajemnic. Mnie to zajmowało właśnie około Roku około 1,5 do 2 lat. Rozpykanie stanowiska, za wyjątkiem tych zasranych ubezpieczeń, gdzie po prostu, nie wiem, to nie była robota dla mnie. <laughs> To też znakowało moje odejście z ubezpieczeń, ale jeśli chodzi o etaty, to tak mniej więcej to wychodziło. Rok, dwa. Ziomek mi powiedział, że jeżeli jesteś w jednym miejscu 2 lata i się nie rozwijasz, to jest znak, że trzeba odejść. Po prostu. Trzeba coś przynajmniej w swoim życiu zmienić, bo inaczej utkniesz, a chcesz utknąć. Też nie daj sobie wmówić przez poprzednie pokolenie, pokolenie ludzi w tej chwili 50+, którzy byli wychowani w trudnych czasach w PRL-u, gdzie praca na etacie, praca w czynie społecznym, praca dla dobra ogółu, dla państwa to był największy honor i zaszczyt, chociaż pieniądze za tym nie szły. I to jest moim zdaniem cud inżynierii sowieckiej, inżynierii społecznej, że przekonali ludzi, że praca na etacie dla państwa to jest najlepsze, co może być. I często słyszę od osób starszych ode mnie o te 20-30 lat, że nie ma jak na etacie. Że jest bezpiecznie, jest spokojnie, w sferze budżetowej, no wiadomo, państwo nie zbankrutuje, że nie ma nic lepszego. Gówno prawda. Jakbym miał przepracować jeszcze 20-30 lat za minimalną krajową lub niewiele ponad, z podwyżką tą na początku roku, kiedy rośnie minimalna, albo podwyżką jakoś o inflację, to bym ocipiał, to bym się pochlastał. Mając świadomość, że przez najbliższe 30 lat będę zarabiał, nie wiem, 2,5-3 tysiące złotych na rękę, bez żadnych perspektyw na wzrost, to bym się pochlastał. Po prostu bym się pochlastał. Pochlastałbym się i nie wiem, co bym zrobił. Może bym zrobił z tego jakiś performance i z tego byłyby pieniądze, ale tak to po prostu nie wiem, nie wiem. Nie potrafię powiedzieć, więc nie daj sobie tego wmówić. Kiedy czujesz, że góra, że przełożeni nie doceniają twojej pracy na etacie, to kolejny moment, kiedy możesz stwierdzić, że pora odejść. Są osoby, które mają wysoką potrzebę uznania, są takie, które nie mają tej potrzeby wysoko i po prostu robią swoją robotę, przychodzą, odwalają to, co mają odwalić, skreślają zadania i czekają na wypłatę i dla nich to jest ok. I to jest, <laughs> jeśli tego chcą, no to spoko, nie? Kto im zabroni. Ale jeśli ty masz wysoką potrzebę uznania i musisz widzieć efekty swojej pracy i potrzebujesz tego, żeby ktoś do ciebie czasem przyszedł i powiedział: słuchaj, dobra robota, zajebisty artykuł, widzę, jak się napracowałeś przy nim. Mam nadzieję, że przy kolejnym też się tak napracujesz i że będzie z tego efekt i będzie z tego pieniądz. Super, naprawdę. I wiesz, czasem potrzeba tylko tego, żeby ktoś cię poklepał po ramieniu i powiedział: dobra robota. Nie potrzebujesz premii, nie potrzebujesz podwyżki. Czasem potrzebujesz tego, żeby ktoś docenił twoją pracę. Możesz zarabiać kupę kasy, ale jeżeli masz potrzebę uznania, a tego uznania nie dostajesz, znowu praca nie w zgodzie ze sobą i wypalenie, dzień dobry, depresja, psychoterapia. Więc nie polecam. Co dalej?
Kiedy na freelancie zaczynasz zarabiać więcej niż na etacie? To kolejny sygnał, że pora przygotowywać się do odejścia. Jak to policzyć, kiedy zarabiasz więcej? Załóżmy, że na etacie masz piątkę na łapę. Te powiedzmy 160 godzin, czyli 31,25 netto na godzinę. Brutto 8253 zł obecnie, czyli 51 zł i 58 groszy na godzinę. I w momencie, kiedy zarobki z freelancu zaczynają przekraczać tę kwotę, pora zacząć się zastanawiać nad odejściem. 51 zł i 58 groszy na godzinę, załóżmy, że masz 30 zł za 1000 znaków i piszesz 2000 znaków na godzinę. To masz 60 zł. To już jest pierwszy sygnał, że może być gdzieś lepiej. Gdzieś indziej może być lepiej. Alex Hormozi radzi, żeby w takiej sytuacji posiedzieć jeszcze pół roku na etacie, odłożyć hajs i wtedy mieć tę taką poduszkę, te zabezpieczenie, że w razie W jak coś, to spadniesz na cztery łapy i to jest dobra opcja pod warunkiem, że etat jest w porządku. Bo jeżeli na etacie masz, jeżeli etat cię ciśnie, jeżeli cię uwiera, jeżeli wracasz z roboty totalnie wymordowany psychicznie i czujesz po prostu, że jeżeli jeszcze przez miesiąc będziesz musieć chodzić do tej roboty, to zwariujesz. Jeżeli takie myśli po tobie chodzą ci po głowie, to nie czekałbym na to. Nie czekałbym na to, bo naprawdę za 2, 3 miesiące, 6 miesięcy może się okazać, że z etatu trafisz do szpitala psychiatrycznego albo na terapię w dobrym scenariuszu. I nawet nie żartuję. Druga rzecz, postawienie siebie pod ścianą. Ja tak zrobiłem i parę osób, które znam, tak zrobiło. To jest jak z nauką pływania poprzez wrzucenie dziecka do wody. <laughs> Albo się nauczy pływać, albo... No dobra, no może nie utonie, ale trzeba je będzie wyciągać i będzie się bało wody przez resztę życia. Kiedy wiesz, że za tobą jest przepaść, że za tobą jest ściana, że nie masz nic za sobą, nie masz do czego wracać, jest spalona ziemia, spalone mosty. No kurde, masz takie poczucie, że nie możesz się zatrzymać, że musisz sobie dać radę, że nie ma wyjścia. Ja jak przyjechałem do Gdańska, to tak miałem, że albo mi wyjdzie, albo kuźwa nie wiem co. Naprawdę nie wiedziałem, co będzie. Jeżeli się skończą pieniądze, ja nie znajdę pracy, która nas utrzyma, to nie wiem co. I całe szczęście, że miałem taką robotę, gdzie mogłem klepać nadgodziny do oporu i klepałem te nadgodziny do oporu. 200-230 godzin w miesiącu się klepało, ale nie było wyjścia. I w momencie, kiedy nie masz wyjścia, wchodzisz na zupełnie inne obroty, jeśli chodzi o głowę. Tylko też znowu zaznaczam, że na takich obrotach nie da się pracować całe życie. Prędzej czy później musisz sobie zapewnić stabilizację, mieć tę poduszkę finansową, jakiś dochód pasywny albo coś w ten deseń, bo inaczej znowu się spalisz.
Więc trzeba na to uważać. I jak się zastanawiasz, czy sobie poradzę na etacie, czy nie, weź pod uwagę, ile energii umysłowej zżera etat. Ile energii zżera to, że na 8 godzin musisz gdzieś iść i coś robić, nawet jeśli to jest robota zdalna. Weź to pod uwagę. Weź pod uwagę, jak bardzo cię męczą wszystkie spotkania w tej robocie, wszystkie narady, wszystkie całe to zmużdżanie się nad tym, zajmowanie się rzeczami, którymi nie powinieneś się w ogóle zajmować, które są robotą kogoś innego, ale ciebie tam wrzucają, bo jesteś, nie wiem, przypadkowo częścią zespołu, który jest z tym jakoś luźno powiązany. I musisz spędzać czas na jakichś debilnych spotkaniach, marnują ci ludzie ten czas i wiesz, że w tym czasie możesz na przykład szukać sobie klienta, albo wykonywać zlecenie, albo jedno i drugie. No, nie jestem fanem multitaskingu, ale co kto lubi. I pomyśl sobie o tym. Ja, odchodząc z etatu, też miałem te obawy, że czy ja sobie poradzę na freelancie, czy będę miał dosyć klientów, żeby wyżyć. Ale z drugiej strony pomyślałem sobie, kuźwa, przecież ja pół dnia spędzam użerając się z różnymi rzeczami, użerając się. Jak sobie podsumowałem, ile czasu w ciągu miesiąca spędzam na faktycznej robocie, na faktycznym wykonawstwie tego, co miałem wykonać, to jest może 50%. Kolejne 50%, 20% to jest marnowanie mojego czasu na pierdoły, a kolejne 30% to jest zajmowanie się rzeczami, którymi gdybym miał wybór, w ogóle bym się nie zajmował. Czyli można powiedzieć, jeżeli 50% czasu pracy spędzam efektywnie, to tak jakbym na freelancie mógł zarobić 2 razy więcej. W luźnym przeliczeniu. I teraz powiedz mi, że nie jest warto. Sama ta świadomość, że będąc na etacie, mając tych klientów, możesz decydować o tym, z kim współpracujesz, a z kim nie. Masz wpływ na to, jak robisz teksty, a jakich nie robisz. Możesz klientowi powiedzieć, ok, zrobię według Twoich wytycznych, ale nie ręczę za skuteczność. Bo według mojej wiedzy skuteczność tego tekstu zależy od tego, tego i tego. I ja się na tym znam, bo się tym zajmuję. Masz ten wybór, nie masz czegoś takiego, że ktoś na szczycie korpo uchwalił, że robimy to i robimy to, chociaż to nie ma sensu. I ty wiesz, że to nie ma sensu, ale ktoś uchwalił, więc to robimy. Kolejny moment, w którym warto się zastanowić nad tym, czy nie wyjść z etatu, to moment, w którym odmawiasz klientom na freelancie, bo nie masz czasu, bo jesteś na etacie. I wiesz na przykład, że kolejnego dnia musisz spędzić 8 godzin w robocie na etacie, więc nie znajdziesz 2-3 godzin wolnych na to, żeby obrobić kolejnego klienta, który prawdopodobnie płaci więcej na godzinę niż etat. To jest kolejny sygnał. Jeżeli raz ci się zdarzy, to jeszcze nie. Jeżeli 2 razy, to bym się zastanawiał, ale jeżeli regularnie zdarza ci się, że przychodzi do ciebie klient i pyta, czy masz wolne moce przerobowe, a ty mówisz, że nie, a klient dobrze płaci, to jest moment, w którym bym się bardzo poważnie zastanawiał. Kolejna rzecz. Kiedy masz stałych klientów, nie kiedy regularnie przychodzą, bo regularnie przychodzą i mogą regularnie przestać przychodzić.
Więc tutaj bym uważał. Kiedy masz stałych klientów, powiedzmy na te 2, 3, 4 tysiące złotych miesięcznie, to już jest jakiś zalążek tego, żeby z etatu wyjść, że jest już jakiś fundament, jakaś podstawa, na której możesz się oprzeć. I wtedy pomyśl sobie, jeżeli dorabiasz powiedzmy 3 godziny dziennie i za te 3 godziny dziennie miesięcznie przychodzi Ci 3-4 tysiące złotych, czy nawet 2, to pomyśl sobie, ile zarobisz, ile możesz zarobić, jeżeli uwolnisz 8 godzin z etatu. Ta pauza była na to, żeby się zastanowić, ile mocy przerobowych uwolnisz, odchodząc z etatu, mając dodatkowe, że tak powiem, 8 godzin dziennie. Nie lubię stwierdzenia dodatkowy czas, bo nie ma czegoś takiego jak dodatkowy czas, czasu jest zawsze tyle samo, ale uwalniasz czas, który normalnie przeznaczasz na inne rzeczy i teraz przeznaczasz ten czas na tworzenie czegoś większego, na tworzenie czegoś za lepszą kasę dla innych ludzi. Pomyśl o tym w ten sposób. I w momencie, kiedy masz stałych klientów i dobierzesz sobie, bo pomyśl jeszcze o tym, że nie pozyskujesz aktywnie klientów, kiedy jesteś na freelancie, na przykład kiedy jesteś na etacie. Nie pozyskujesz aktywnie klientów, kiedy jesteś na etacie, bo jesteś 8 godzin w robocie, a po robocie robisz to, co przyszło, nie? No bo ile masz czasu na pozyskiwanie klientów, kiedy jesteś na etacie, a po etacie wykonujesz zlecenia? Mało. Więc opierasz się głównie na tym, co przyjdzie z polecenia, albo czasem, kiedy wieczorem zobaczysz ogłoszenie na Facebooku, że ktoś szuka, no to wyślesz zgłoszenie i może klient przyjdzie. Dodaj sobie do tego na przykład to, że twój klient może chcieć się spotkać na wideo w twoich godzinach pracy. No i wtedy masz problem. Albo jesteś w robocie, albo jesteś klientem. Więc to jest do przemyślenia. I ostatnia rzecz, czy masz backup? Czyli odpowiedź na pytanie, co się stanie, jeśli mi nie wyjdzie. Czy masz gdzie wrócić? Czy masz oszczędności, żeby przetrwać miesiąc, dwa, trzy, zanim znajdziesz robotę? Czy masz, powiedzmy, klasycznych rodziców? No teraz coraz częściej dorośli ludzie wracają do rodziców. Po prostu koszty życia do tego stopnia ludzi przytłaczają, że wracają do rodziców. Pomyśl o tym. Pomyśl o tym, co będzie, czy masz jakieś zabezpieczenie. Czy masz jakiś na przykład dochód pasywny. Czy masz jakieś inwestycje? <laughs> Podejrzewam, że w większości przypadków nie. Ale inaczej się wychodzi na freelance, kiedy masz zabezpieczenie, a inaczej, kiedy go nie masz. I to jest ryzykowne. I teraz ostatnia rzecz. Jak wyjdziesz z etatu i pójdziesz na freelance, to jeszcze nie świadczy o tym, że nie możesz wrócić na etat. Nawet całkiem niedawno się zastanawiałem, bo była oferta pracy, powiedzmy 8 godzin dziennie. Przypuszczam, że trochę luźniej, no bo zrobisz robotę, masz wolne, nie zrobisz, nie masz wolnego. Dla coraz lepszej firmy 12,5 tysiąca złotych netto na fakturze.
I no, nie oszukujmy się, to jest dobra kasa. <laughs> 12,5 koła na fakturze B2B netto plus VAT, czyli 15 z VAT-em. Z VAT-u jeszcze sobie może coś odliczysz. 12,5 koła, to jakieś 2,5 ZUS-u, no może 1,5 na małym ZUS-ie. PIT-u będzie 12, czyli jakieś 1000 zł. No to liczmy, że 12,5 koła to masz jakieś 8-9 na rękę. To było dla doświadczonego copywritera, łapałem się tam ledwo, ledwo. Ale był moment i będzie moment w Twojej działalności, gdzie będziesz się zastanawiać, czy ja nie chcę wrócić na etat. Kiedy będziesz potrzebować tej stabilizacji, tego bezpieczeństwa, tej świadomości, że nie musisz łazić za tymi klientami, nie musisz się z nimi umawiać, nie musisz za nimi chodzić, skakać koło nich, spełniać ich wymagań, rozmawiać z nimi, dogadywać się, czekać na faktury. Boże, jak mnie... Tu miało być inne słowo. <laughs> Jak mnie wpienia czekanie na faktury albo jakieś proceduralne rzeczy i na etacie cię to wszystko nie obchodzi. Na etacie jest ktoś, kto tych klientów pozyskuje, jest ktoś, kto zamawia, jest ktoś, kto zajmuje się umowami, jest ktoś, kto zajmuje się windykacją, jest ktoś, kto będzie dzwonił do tego klienta, że nie zapłacił kasy. Ciebie obchodzi tylko to, co ty masz zrobić. To, co masz w umowie wpisane, masz napisać, nie wiem, 48 tekstów w miesiącu, piszesz 48 tekstów, wywalone jajca. I tego człowiek czasem potrzebuje po prostu, nie? Na freelancie tego nie ma. Na freelancie albo masz wirtualną asystentkę, bo cię na to stać, albo nie masz i robisz to wszystko samodzielnie. I z tym cię zostawiam. W tym odcinku to jest tyle. Trochę sobie pogadałem, trochę sobie pozrzędziłem. Jak słuchasz tego na Spotify'u, zostaw suba. Jeśli na YouTubie, to też zostaw suba. Kliknij jakiegoś lajka, daj znać algorytmom, że Ci się podobało. Ja za dzisiaj Ci dziękuję. Mnie na przykład się bardzo podobało. Mam nadzieję, że Ci pomogłem i że <laughs> nie namoczysz dupy. Także siema, cześć.